Witam Was ponownie na kanale Obiekcje po bardzo długiej przerwie. Skąd ta przerwa, to wyjaśnię na jednym z kolejnych filmów, które będą się tutaj pojawiały. Mam nadzieję, że bardziej regularnie, ponieważ jest to historia dosyć długa i obfitująca w wiele plot twistów. Natomiast, natomiast to, o czym chciałbym dzisiaj porozmawiać, to jest temat już, który kiedyś tutaj poruszałem na kanale, bo nic tak bardzo mnie nie razi jak w polityce, jak hipokryzja. Hipokryzja jest rzeczą straszną, brzydzę się nią, po prostu dosłownie się nią brzydzę. To nawet nie jest kwestia tego typu, że ja jej nie toleruję. Wzbudza we mnie dosłownie odruch zwrotny. I powiem wam, że przykładem takiej hipokryzji, która akurat ma miejsce w tym momencie po tym, co wydarzyło się w Niemczech, jest działanie Donalda Tuska. Donald Tusk chce zaostrzenia prawa migracyjnego. Tylko sęk polega na tym, cała, cały klucz sprawy polega na tym, że prawo migracyjne w Polsce jest dobre. Tak, prawo migracyjne w Polsce jest bardzo restrykcyjne. Jest bardzo restrykcyjne, wiem to. Wiem to z własnego, w tym momencie, z własnego doświadczenia. Prawo w Polsce jest niezwykle restrykcyjne i to jest prawo naprawdę dobre. Problemem jest coś innego. Problemem nie jest polskie prawo, tylko problemem są tacy politycy właśnie jak Donald Tusk i jego obóz. Bo <clears throat> gdy Donald Tusk przejął władzę w zeszłym roku, jego hasłami wyborczymi było na przykład unieważnienie referendum w sprawie nielegalnej migracji. To właśnie Donald Tusk i jego ekipa próbowała, skutecznie zresztą, skutecznie na naszą, niestety, na nasze nieszczęście, bojkotować politykę wobec nielegalnych migrantów Prawa i Sprawiedliwości. Wobec nielegalnych migrantów, podkreślam to jeszcze raz, wobec nielegalnych, nie wobec legalnych migrantów, tylko wobec nielegalnych migrantów Prawa i Sprawiedliwości. To ludzie związani z obozem władzy pojawiali się na granicy wtedy, kiedy był jeden z największych szturmów na e, granicy. Konsekwencją tego była śmierć polskiego żołnierza. Ale to nie tylko śmierć polskiego żołnierza, bo pamiętacie Państwo? Pamiętacie Państwo ten e, zamach sprzed kilku, e, sprzed kilku lat? Zdaje się, że to też był jarmark bożonarodzeniowy, gdzie zginął Polak.
Tak, polski obywatel wówczas zginął, ponieważ bronił przed zamachowcem, który dostał się do jego, do jego samochodu, ponieważ chciał obronić ludność i chciał też obronić siebie, ale przede wszystkim chciał obronić ludność przed tym, co ten człowiek zamierzał zrobić. To jest druga ofiara. To były dwie ofiary tego właśnie, tych nielegalnych migrantów, którzy zaczęli szturmować Europę Zachodnią. Dwie polskie ofiary tej barbarzyńskiej, barbarzyńskiej migracji. Migracji nielegalnej, która sama w sobie jest pogwałceniem praw narodowych państw. I Donald Tusk mówi dzisiaj, że on będzie zaostrzał prawo migracyjne, prawo azylowe. To jest ten sam człowiek, w którym jak przejął władzę, gdy pojawiły się samochody policji niemieckiej, które dostarczały na teren Rzeczypospolitej Polskiej nielegalnych migrantów z Zachodu, mieliśmy dwa, tak naprawdę dwa ataki w pewnym sensie, jeżeli chodzi o nielegalną migrację. Z jednej strony ze wschodu, od strony Białorusi przez Putina i Łukaszenkę zorganizowaną, a z drugiej strony w związku z paktem migracyjnym mieliśmy dokładnie to samo ze strony zachodniej. To Donald Tusk nie zająknął się, nie zaprotestował, gdy y, niemieckie samochody przekraczały polską granicę i ubogacały nasz kraj z nielegalnymi migrantami. Ta hipokryzja jest dla mnie obrzydliwa, a już wspominałem to w jednym z poprzednich filmów, że zaostrzenie prawa azylowego, zaostrzenie prawa migracyjnego nie dotknie nielegalnych migrantów, bo my musimy się wywiązać z tego, co narzuciła nam Unia Europejska. I to zaostrzenie wcale, ale to wcale nie spowoduje, że będziemy mieli jakiekolwiek narzędzie, by powiedzieć Unii Europejskiej nie. To zaostrzenie spowoduje tylko i wyłącznie, że ludziom, którzy legalnie, z poszanowaniem polskiego prawa będą chcieli się dostać na teren Rzeczypospolitej, będą mieli utrudniony, utrudniony dostęp. Co spowoduje, konsekwencją naturalną tego będzie próba przedostania się w sposób nielegalny na teren Europy, a w konsekwencji z powodu tego parytetu solidarnościowego Unii Europejskiej ci ludzie będą na naszej, na naszym terytorium.
Ta hipokryzja jest dla mnie absolutnie, absolutnie nie do zaakceptowania. I ta iluzja działania jakiegokolwiek, by rozwiązać ten problem, ten problem należy rozwiązać w strukturach europejskich, w tej elicie, która wspiera Donalda Tuska, z wzajemnością, bo Donald Tusk wspiera dokładnie tę samą elitę. To jest ciągle ten sam mechanizm. Migrant, który podał e, państwo polskie, dostaje czterdzieści tysięcy złotych odszkodowania. A żołnierz, który broni polskiej granicy i ponosi śmierć, dostaje trzydzieści tysięcy złotych odszkodowania. Takie jest państwo, takie jest państwo polskie, taka jest uśmiechnięta Polska. My mamy się czuć obywatelami drugiej kategorii we własnym państwie. A to, co robi Donald Tusk, to jest tylko i wyłącznie fasada. To jest iluzja. To jest iluzja jakiegokolwiek działania, które ma rozwiązać problem. Ono tego problemu nie rozwiąże, bo nie tędy droga. To nie jest. To nie jest sposób, w jakim rozwiązuje się problem nielegalnej migracji. To, co robi Donald Tusk, rozwiązuje nieistniejący problem legalnej migracji. Ludzie tego nie zauważają, ale ja to zauważam i o tym wam, o tym wam mówię. A powtarzam jeszcze raz, w Polsce jesteśmy obywatelami drugiej kategorii. Bohater z nadgranicy, z tego szturmu, tych bar- tego barbarzyńskiego szturmu na polską granicę, człowiek, który poniósł śmierć, jego rodzina dostaje trzydzieści tysięcy złotych. Wiecie, co to jest? To jest splunięcie w twarz. To jest taką zieloną, za przeproszeniem, parszywą melą splunięcie w twarz tej, tej rodzinie. I kto to robi? Robi to państwo polskie wyrokiem sądu Rzeczypospolitej Polskiej. Życie tego człowieka jest tym, było dla państwa polskiego jest mniej warte niż teoretyczne cierpienia nielegalnego migranta, który znalazł się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Rozumiecie państwo ten absurd? I czy Donald Tusk coś mówi, że to jest skandaliczny wyrok? Że tak nie powinno być w państwie prawa? Że tak nie powinno się zdarzyć w Polsce? Że obywatele Rzeczypospolitej w Polsce to są obywatele Rzeczypospolitej i państwo stoi na straży ich praw? I gdy dzieje im się krzywda, to państwo wynagradza im tą krzywdę. Czy Donald Tusk o tym coś wspomina? Nie. Morda w kubeł i nic.
Wiem, szanowni państwo, że ten materiał jest znowu materiałem mocno takim, w którym jestem dosyć rozemocjonowany. Zdaję sobie z tego sprawę. Dlaczego tak jest? To jak powiedziałem, wyjaśnię w jednym z następnych materiałów. Nie wiem dokładnie, kiedy on się pojawi, bo jestem ciągle w trakcie pewnego, pewnego procesu, ale opowiem wam wszystko po kolei, jak to wygląda z punktu widzenia Polaka, z punktu widzenia obywatela Rzeczypospolitej Polskiej, jak wygląda proces legalnego, legalnego, powtarzam jeszcze raz, legalnego ewentualnie pobytu na terenie Rzeczypospolitej obcokrajowca, który nie należy do strefy Schengen. I sobie będziecie mogli skonfrontować, jak ta polityka ma się do polityki wobec nielegalnych migrantów. Obiecuję wam to. Bo już mam pewnych rzeczy po prostu dosyć. Mam dosyć tej uśmiechniętej hałastry i uważam, że pewne rzeczy już należy mówić, należy mówić głośno, niezależnie jakie będą tego konsekwencje. Ale wciąż jeszcze czekam na pewną, na pewne rozstrzygnięcie. I w zależności od tego, jakie to rozstrzygnięcie będzie, ale nie, w sumie nie w zależności od tego, co ja będę, co ja pierdolę, nawet nie w zależności od tego. Opowiem wszystko od samego początku do końca. Bo już po prostu mam to gdzieś. To jest ponad, o to jest od lipca, gdy się ścieram z pewną sprawą i jestem już na skraju wyczerpania nerwowego, cierpliwości. Jestem już po prostu zmęczony. I opowiem, jak to wygląda jeszcze z drugiej perspektywy. Jak to jest, jak gdy obywatel kraju europejskiego chce się dostać poza strefę Schengen. To jest dysproporcja porażająca. I mówię tutaj o procesie jak najbardziej legalnym, żeby była jasność. Mówię tu cały czas o procesie, o procesie legalnym. Szanowni Państwo, następny materiał to będzie materiał z życzeniami świątecznymi. Przepraszam Was jeszcze raz, tych, którzy czekali na nowe, na nowe materiały, że to tak długo trwało. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.